Siemaneczko, mordziki i wereciki. Ruszamy z premierami na kwiecień 2022. Tym razem to będą premiery na Nintendo Switch. Także ruszamy z odcinkiem. 1 kwiecień.
9 Poszlak. Tajemnica Serpent Creek to gra przygodowa, która łączy w sobie klimat Ameryki lat 50. XX wieku z pełną zwrotów akcji historią detektywistyczną i horrorem. Do detektyw zajmującą się wyjaśnianiem zjawisk paranormalnych dzwoni jej przyjaciółka, reporterka Helen Hunter. Przerażonym głosem mówi o straszliwym odkryciu, jakiego dokonała w Serpent Creek i prosi o możliwie najszybszy przyjazd do tego niewielkiego miasteczka leżącego nad morzem. Akcja przedstawiona w Crystar skupia się na postaci Ari Hatady, dziewczyny, która niechcący zabiła swoją siostrę. Aby ją uratować, protagonistka decyduje się dobić targu z demonami i udać się do czyśćca, by walczyć z duszami zamieszkującymi to miejsce. Z czasem Ari napotyka kolejne postacie pomagające jej w przeprawie przez czyściec. Każda z tych trzech osób posiada własną historię, którą gracz stopniowo poznaje. Flat Kingdom Paper S Cat Edition zabiera gracza do tytułowego Płaskiego Królestwa. Mieszkańcy tej fantastycznej krainy od wieków żyli w szczęściu i dostatku. Trwający przez setki lat pokój został zakłócony przez powrót trójwymiarowego chaosu w osobie złowrogiego Heksa. Złoczyńca ukradł nie tylko 6 magicznych klejnotów, jakie trzymały trzeci wymiar z dala od świata, lecz także porwał następczynię tronu. Głównym bohaterem gry jest Flat, który postanowił wyruszyć w niebezpieczną podróż. Jej uwiecznieniem ma być uratowanie zaginionej księżniczki. Fabuła przekazywana jest przede wszystkim w formie przerywników filmowych, jednak z historią uniwersum można zapoznać się również w trakcie zabawy, poprzez czytanie starożytnych zwojów.
5 kwiecień.
Akcja trylogii Crysis rozpoczyna się w 2020 roku. Militarne siły Korei Północnej przejmują kontrolę nad położonym na Morzu Południowochińskim archipelagiem Lingshan. Podczas ataku do niewoli trafia grupa archeologów, która odkryła na wyspach zaawansowaną maszynerię nieznanego pochodzenia. Na wyspy wysłany zostaje amerykański oddział specjalny z misją ratunkową, mający ocalić archeologów. Szybko okazuje się jednak, że trwa tam konflikt między żołnierzami koreańskimi a agresywną rasą obcych zwanych Cepidami. Ostatecznie Cepidzi przypuszczają atak na Ziemię, chcąc wyeliminować ludzkość. Zadaniem gracza jest powstrzymanie inwazji i uratowanie świata. W Crysisie 2 z terenów koreańskich lasów przenosimy się w zupełnie inny setting. Crysis 2 Remastered zabiera nas do jednej z największych metropolii świata, Nowego Jorku, w którym musimy walczyć z wrogo nastawionymi jednostkami korporacji CELL oraz potworom zagrażającym planecie.
Crysis 3 Remastered zabiera nas do 2047 roku, do świata, w którym trzeba walczyć o przetrwanie zarówno z CELL, jak i Cepidami. Znany z pierwszej części prorok odkrywa, że korporacja stworzyła w Nowym Jorku gigantyczną kopułę, pod którą znajduje się sztucznie wytworzony mikroświat. Nasz protagonista wybiera się tam, by odkryć prawdę o korporacji i wziąć odwet za wydarzenia sprzed lat. Podstawy rozgrywki w LEGO Star Wars The Skywalker Saga nie odbiegają znacząco od schematu wypracowanego przez poprzednie gry LEGO Star Wars. Tytuł jest kolorową, przygodową grą akcji, w której kierujemy postaciami znanymi z filmowego ekranu. Do naszej dyspozycji oddano setki bohaterów, takich jak Luke Skywalker, Han Solo i Obi-Wan Kenobi. Wraz z nimi przemierzamy kolejne lokacje, walczymy z wrogami i rozwiązujemy proste zagadki. Choć zasadniczo formuła rozgrywki pozostała niezmieniona, twórcy wprowadzili pewne modyfikacje i dodatkowe atrakcje. Możemy swobodnie latać statkami, w tym kultowym Sokołem Millennium, w przestrzeni kosmicznej, jak również lądować na wybranych planetach w wielu różnych miejscach. Sporą nowością jest system walki. Twórcy opracowali mechanikę, która pozwala na zabawę nawet najmłodszym, a jednocześnie zostawia pole do popisu dla bardziej uzdolnionych graczy. Zgodnie z tytułem, gra bazuje na licencji MLB, Major League Baseball, czyli najważniejszej amerykańskiej ligi baseballu. Dzięki temu otrzymujemy prawdziwe drużyny, stadiony oraz zawodników. W MLB The Show 22 poza znanymi twarzami możemy także tworzyć własnych sportowców. Produkcja pozwala zarówno wziąć udział w meczach, kontrolując poszczególnych sportowców, jak i zarządzać zespołem pomiędzy rozgrywkami. Musimy nie tylko sprawdzić się na boisku, ale poza nim trzeba także dbać o kondycję i zdolności kolejnych sezonach, ulepszając ich statystyki. MLB The Show 22 dosyć realistycznie podchodzi do kwestii symulacji tego sportu, ale gra pozwala dopasować gameplay do naszych preferencji dzięki wielu dostępnym stylowym rozgrywki do wyboru oraz kilku poziomom trudności.
7 kwietnia.
Chinatown Detective Agency zabiera nas w podróż do cyberpunkowej wersji Singapuru. W 2032 roku ludzkość stanęła na skraju moralnego oraz gospodarczego upadku i choć owa metropolia stanowiła dotychczas ostatni bastion porządku, stopniowo i do niej zaczyna przenikać globalny chaos. Główną bohaterką gry jest Emire Darme, niegdyś wschodząca gwiazda Interpolu, a obecnie początkująca prywatna detektyw, która w pogoni za rozwiązywaniem kryminalnych zagadek musi dbać o rozwój swojej firmy i o siebie samą. Z czasem protagonistka wplątuje się w intrygę dużego kalibru, zagrażającą całemu miastu lwów.
Od podejmowanych przez nas decyzji zależy więc nie tylko los Amerii, lecz również przyszłość Singapuru. Akcja gry toczy się w krainie fantasy. Fabuła obraca się wokół 17-letniego mieszkańca wioski rybackiej imieniem Sarge. Pewnego dnia wpada on do alternatywnego świata, gdzie jego odpowiednik zmarł 10 lat wcześniej. Bohater postanawia odkryć, co tak naprawdę stało się dekadę wcześniej i spróbuje zrozumieć zasady rządzące podróżami między wymiarami. Chrono Cross jest częścią cyklu zapoczątkowanego przez Chrono Trigger, ale znajomość tej gry nie jest wymagana do zabawy. Akcja gry toczy się w krainie zaatakowanej przez armię demonów. Gracz kontroluje tu nie tyle oddział walczący przeciwko tej inwazji, co ducha ognika, Wisp, którego celem staje się przywrócenie do życia poległych na wojnie wojowników i tym samym przepędzenie najeźdźcy. Dodać należy, iż wydarzenia nie rozgrywają się tutaj chronologicznie i to od nas zależy, jak poskładamy wszystkie elementy układanki. Fabuła gry przenosi nas tradycyjnie na ulicę wiktoriańskiego Londynu, gdzie śledzimy kolejne przygody wykreowanego przez Sir Artura Conan Doyle'a detektywa oraz jego nieodłącznego przyjaciela Johna Watsona. Na rozwiązanie czeka zaś 5 zróżnicowanych i pełnych fabularnych zawiłości zagadek, w których nasi bohaterowie stawią czoła m.in. mrocznym sekretom rodzinnym oraz przedstawicielom tajemniczego kultu. W Slipstream wcielamy się w kierowcę, który bierze udział w wyścigach i stara się w jak najkrótszym czasie przejechać wyznaczone mu trasy. Dostępnych jest ich 20, a każda cechuje się unikalną stylistyką. Mamy między innymi tereny pustynne, centrum miasta czy nadmorskie drogi o zachodzie słońca. Pokonujemy je jednym z 5 dostępnych modeli samochodów, różniących się od siebie nie tylko wyglądem, ale i specyfikacją. Jako typowy remake nowa wersja The House of the Dead nie wprowadza większych zmian w historii pierwowzoru. Śledzimy losy agentów Thomasa Regane i G, którzy zostają wysłani do laboratorium korporacji DBR w celu wyjaśnienia przyczyn tajemniczych zaginięć okolicznych mieszkańców. Szybko okazuje się, że badania prowadzącego ośrodek doktora Kuriena poskutkowały plagą okropieństw, o jakich Thomas i jego partner nie śnili nawet w najgorszych koszmarach.
12 kwiecień.
Akcja 13 Sentinels, Aegis Rim rozgrywa się w alternatywnej wersji Japonii, w kilku różnych okresach historycznych w 1985 roku, 1945 rok, 2025 rok oraz 2065 roku. Bohaterami gry są nastolatkowie, większość z nich to pozornie zwykli uczniowie uczęszczający do jednego z tokijskich liceów w latach 80. ubiegłego stulecia, ale w opowieści można też znaleźć postacie pochodzące z innych czasów. Ci młodzi ludzie są w tajemniczy sposób powiązani z 13 potężnymi me, które niedawno pojawiły się na ulicach metropolii i stanowią klucz do walki z wrogiem znanym jako kaiju.
14 kwiecień.
Z racji tego, że jest to gra sportowa przeznaczona dla fanów hokeja, nie uświadczymy w niej rozbudowanej kampanii fabularnej. Deweloperzy udostępnili za to tryb pozwalający przejąć kontrolę nad jedną z fikcyjnych drużyn grających w Bush League i poprowadzić ją do mistrzostwa. Akcja osadzona jest w latach 70. XX wieku, więc hokeiści to prawdziwi twardziele, nierzadko grający bez kasku i często walczący na pięści.
Cat Cafe Manager zabiera nas w podróż do niewielkiej wioski Catewallway. Znajduje się tam tytułowa kocia kawiarnia, którą nasza postać odziedziczyła po swojej babci. Naszym zadaniem jest uczynienie jej przytulnym domem dla kotów i miejscem, w którym chętnie będą spędzać wolny czas wszyscy mieszkańcy tej miejscowości. Z czasem dowiadujemy się coraz więcej o Catewallway i poznajemy jej tajemnice, a także odkrywamy sekrety związane z kapliczką kociego boga, znajdującą się w pobliskim lesie.
Akcja gry osadzona została w fikcyjnym Winterlake. Główna bohaterka Caroline Walker ma za zadanie rozwiązać sprawę zaginięcia dwóch sióstr. W tym celu udaje się do Wildberger Mansion opuszczonej, przemienionej w szpital rezydencji, w której ma nadzieję zdobyć kilka cennych informacji. Podczas przeszukiwania budynku zostaje jednak zaatakowana i pozbawiona przytomności przez nieznaną jej osobę. Po 7 dniach wybudza się gwałtownie podłączona do dziwnej, niszczejącej aparatury, zupełnie naga i zanurzona w wypełnionej zatechłą wodą wannie. Niedługo po uwolnieniu się zdaje sobie sprawę, że utraciła wszystkie wspomnienia. Zaczyna więc kluczyć po korytarzach, próbując przypomnieć sobie, kim jest oraz pojąć cel, dla którego została uwięziona w tej tajemniczej, upiornej rezydencji.
20 kwiecień.
Star Wars: The Force Unleashed jest grą akcji, osadzoną w kultowym uniwersum Gwiezdnych Wojen. Warstwa fabularna przedstawia nam wydarzenia pomiędzy trzecim i czwartym filmowym epizodem tychże, więc na naszych oczach w siłę rośnie Imperium Galaktyczne, a w opozycji do niego Sojusz Rebeliantów. My natomiast przejmiemy kontrolę nad uczniem Mrocznego Dartha Vadera i wraz z mistrzem rozpoczynamy rozprzestrzenianie ciemnej strony mocy. Odwiedzamy przykładowo Kashyyyk, czyli ojczyznę Wookiee, a także planetę Rexus Prime, cmentarzysko kosmicznych statków oraz fabrykę TIE Fighterów.
21 kwiecień.
Produkcja Konami to kolejna odsłona popularnej w Japonii serii traktującej o baseballu. Tytuł oferuje dwucyfrową liczbę trybów, w tym zupełnie nowy sieciowy Power Park, w którym do rozmaitych wyzwań wystawiamy wytrenowanych przez siebie zawodników oraz tryby fabularne.
Lumote zabiera nas w podróż do przedziwnego, mieniącego się feerią barw świata, który zamieszkują istoty zwane okruchami, An. Motes. Głównym bohaterem gry jest tytułowy Lumote, który przemierza tę unikalną krainę i fragment po fragmencie uwalnia ją spod panowania złowrogiego Mastermotea. Zawartość gry MotoGP 22 odzwierciedla sezon 1022 motocyklowych Mistrzostw Świata. Produkcja pozwala nam wziąć udział w walce o zwycięstwo na ponad 20 prawdziwych torach w ramach klas Moto3, Moto2 czy wreszcie MotoGP. Oprócz wszystkich zawodników biorących udział w wyścigach sezonu 2022 roku, w grze pojawia się ponad 70 postaci, które zapisały się złotymi zgłoskami na kartach historii tych mistrzostw. Tytuł kładzie nacisk na realizm, co znajduje odzwierciedlenie zarówno w modelu jazdy, jak i w konieczności zwracania uwagi na szereg parametrów naszego jednośladu w trakcie wyścigu. Mowa nie tylko o temperaturze hamulców, ilości paliwa czy poziomie zużycia opon, lecz również o wysokości zawieszenia, którą możemy modyfikować, by podnosić lub obniżać środek ciężkości. Gra jest jednak przyjazna nowicjuszom, znajdziemy tu zarówno szereg asyst ułatwiających jazdę, jak i rozbudowany samouczek. Starzy wyjadacze mogą natomiast szlifować swe umiejętności w tak zwanym MotoGP Academy. Produkcja pozwala nam przy tym na dostosowanie do indywidualnych preferencji wyglądu zarówno naszego jednośladu, jak i kombinezonu oraz kasku zawodnika. Revita to dwuwymiarowa platformówka z elementami roguelike, wyprodukowana przez Benstar i wydana przez Dear Villagers. Tytuł ukazał się na PC. W produkcji Benstar wcielamy się w bezimiennego chłopca pozbawionego pamięci, który próbuje wspiąć się na szczyt wieży zegarowej. Revita to dwuwymiarowy platform z generowanymi proceduralnie planszami. Sterowanie w nim inspirowane jest klasycznymi twin-stick shooterami.
W Yomawari 3 wcielamy się w dziewczynkę, która pewnej nocy budzi się w posępnym lesie. Protagonistka rusza przed siebie i niedługo później napotyka tajemniczą istotę. Ta mówi jej, że została na nią nałożona klątwa, a jedynym sposobem, by ją zdjąć, jest przypomnienie sobie czegoś ważnego. By tego dokonać, bohaterka musi przemierzyć ulice znajdującego się nieopodal miasteczka i jego okolice, próbując odszukać, a następnie poskładać w całość okruchy swoich wspomnień. Sprawę komplikuje fakt, że wałęsają się tutaj zjawy stanowiące dla niej śmiertelne zagrożenie.
22 kwiecień.
Ganryu 2. Hakuma Kojiro to kontynuacja gry wydanej pierwotnie w 1999 roku na konsoli Neo Geo. Akcja rozgrywa się w XVII wieku, a głównym bohaterem jest legendarny samuraj Musashi Miyamoto przemierzający kraj w drodze na wyspę Ganryu. Inspiracją dla twórców była powieść historyczna Idziego Yoshikawy, która była też kanwą dla znanej mangi Vagabond.
26 kwiecień.
W The Serpent Rogue trafiamy do niemal typowego świata fantasy, mieszającego średniowiecze z bestiami rodem z mitów. Jednakże głównym bohaterem nie jest dzielny rycerz, najemnik czy inny awanturnik wyruszający przeciwko smokowi. Tutaj przeciwnikiem jest tajemnicza zaraza, która szybko rozprzestrzenia się na okoliczne ziemie. Zagrożenie stara się zażegnać strażnik odziany w ikoniczny strój doktora Plagi, który ma nadzieję uporać się z problemem w zarodku.
Akcja toczy się w alternatywnej wersji 1942 roku. 12 miesięcy wcześniej Adolf Hitler wcielił w życie tzw. Plan S, który sprawił, że Europa została zalana przez armię zombie. Bohaterom poprzednich części ostatecznie udało się pokonać Führera i wysłać go do piekła, ale w Zombie Army 4 Dead War powraca on, aby znów siać śmierć i zniszczenie. W trakcie kampanii przemierzamy opanowane przez nazistowskie zombiaki Włochy oraz inne terytoria, próbując pokrzyżować najnowszy plan nazistów.
28 kwiecień.
Hishou Same. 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 To kolekcja strzelanin japońskiego studia Toaplan. Składanka ukazała się na PS4 i Nintendo Switch. Za jej przygotowanie odpowiadało studio M2. Składanka oferuje dwie gry studia Toaplan wydane na automatach w 1987 roku. Jest to Flying Shark w Japonii Hishou Zame. Fire Shark Same. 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 Oba tytuły zostały wzbogacone dodatkową zawartością, taką jak M2 Gadgets i trybem Super Easy. Produkcja Foolish Mortals to strategia z udziałem kaiju, wielkich potworów znanych głównie z japońskich filmów, takich jak Godzilla. Tytuł pozwala nam wejść w buty burmistrza miasta Floatio, którego zadaniem jest odpierać ataki gigantycznych monstrów. Oprócz kampanii Kaiju Wars oferuje także multiplayer, w tym możliwość przejęcia kontroli nad potworami oraz edytor pozwalający tworzyć własne scenariusze bitew. Główną bohaterką gry Tasomachi Behind the Twilight jest Yukumo. Protagonistka podróżuje po świecie na pokładzie swojego statku powietrznego. Kiedy ten ulega awarii, dziewczyna zostaje zmuszona do wylądowania w inspirowanym Dalekim Wschodem mieście Toen. Na miejscu odkrywa, że pozostali w nim jedynie członkowie plemienia Nezu, inteligentne istoty przypominające koty. Starając się odnaleźć części niezbędne do naprawy statku i kontynuacji podróży, dziewczyna pomaga Nezu, jednocześnie próbując odkryć, co wydarzyło się w mieście i gdzie podzieli się mieszkający tu wcześniej ludzie.
29 kwiecień.
W Nintendo Switch Sports możemy sprawdzić się w takich dyscyplinach, jak siatkówka, kręgle, tenis, badminton, chambara, szermierka oraz piłka nożna. Choć ich ogólne zasady opierają się na prawdziwych konkurencjach, potraktowano je z lekkim przymrużeniem oka. Przykładowo, podczas gry w kręgle wszyscy bawią się jednocześnie, z kolei piłka, którą staramy się trafić do bramki przeciwnika podczas meczy futbolowych, ma naprawdę spore rozmiary.
Dobra, i to by było na tyle z tego odcinka. Ja też się wam pożegnam. To były premiery na kwiecień 2022 na Nintendo Switch. Także do jutra, do następnych premier. Trzymajcie się, no i cześć. Pa!